Cząstka Twojego stworzenia. Ty sprawiasz, że radością jest chwalić Cię, albowiem stworzyłeś nas dla siebie i niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie. To dogłębne pragnienie Boga, tkwiące w ludzkiej naturze, wskazuje na to, że dramat historii zbawienia nie jest żadną spekulacją, żadnym mitem. Chrystusowa Ewangelia nie jest opowiadaniem mającym na celu pedagogiczne pouczenie słuchaczy bądź sprawienie im przyjemności barwnym opowiadaniem. Ewangelia Chrystusowa jest mocą, która ma dogłębnie zmieniać człowieka, jego sposób myślenia i życia. Jest solą konserwującą dobro w ludzkiej duszy. Gdy jednak dotknie rany grzechu, wówczas pali i zmusza do refleksji, a w konsekwencji prowadzi do nawrócenia, do zmiany życia, do obumarcia człowieka grzechu i zrodzenia się człowieka włączonego w życie wieczne. Nowa ideologia zła, o której pisał i tyle razy mówił Jan Paweł II, nazywając ją często cywilizacją śmierci, choć pozornie różni się od starych, bezbożnych ideologii, to w istocie swojej jest taka sama jak one. Wyrosła bowiem z tych samych ateistycznych i anarchistycznych filozofii. Z Marksa, Nietzschego, Trockiego, Gramsciego, Freuda, Sartre'a i innych jeszcze tak zwanych mistrzów podejrzenia. Jej erupcja nastąpiła na Zachodzie w słynnym roku 1968. Ukształtowała ona całe pokolenie młodych wówczas ludzi znudzonych istniejącym porządkiem społecznym i tradycyjnymi wartościami. Ludzi, którzy odwołując się do marksizmu, trockizmu i maoizmu, dokonali swojej swoistej anarchistycznej rewolty pod hasłami: zabrania się zabraniać czegokolwiek, niszczcie to, co was niszczy, a niszczy was obecny porządek prawny, niszczy was państwo i religia, niszczą was wszelkie urzędy i wychowawcze instytucje, niszczą was uniwersytety, szkoły, rodzina, małżeństwo i tak dalej. Na gruzach Starego Świata wołali ideologowie anarchistycznej rewolty, owej słynnej nowej lewicy z 1968 roku, należy zbudować nowy, pozbawiony zobowiązań, absolutnie wolny od starego porządku moralnego, politycznego i kulturalnego świat, w którym każdy będzie mógł robić, co mu się będzie podobało. Ówczesne państwa stłumiły po wielu miesiącach anarchistyczne manifestacje.
Wówczas trockistowscy lewaccy anarchiści sięgnęli po przemoc. W ciągu kilkunastu lat dokonali w Europie wielu terrorystycznych zamachów. Zabili i zranili wielu niewinnych ludzi. Po latach trudnych zmagań policje niemiecka, włoska, francuska i inne zaprowadziły w swoich krajach względny spokój. Ale nie mogły zmienić anarchistycznej mentalności ukształtowanego wówczas pokolenia, które po kilkunastu latach w demokratycznych wyborach doszło do władzy. Obecnie pokolenie roku 1968 nie potrzebuje już stosowania drastycznych aktów przemocy do realizacji swoich starych haseł. Ma bowiem teraz do dyspozycji dużo potężniejsze środki. Ma do dyspozycji prawo, które ustanawia w opanowanych przez lewacką inteligencję parlamentach. Przyjmuje więc ustawy, które niszczą rodzinę i małżeństwo, które pozwalają na mordowanie nienarodzonych, starych i chorych, które wbrew rozumowi i naturze ustanawiają tak zwane małżeństwa homoseksualne, które co i raz wprowadzają w życie współczesnych zachodnich społeczeństw coraz to nowe źródła chaosu moralnego, które obalają wartości, na jakich została zbudowana 25 wieków licząca cywilizacja euroatlantycka, które odrzucają istnienie obiektywnego dobra i obiektywnej prawdy, które w imię rzekomego postępu niszczą procesy wychowawcze i podważają fundamenty życia społecznego całych narodów. Wyrosła z tych neomarksistowskich, trockistowskich oraz postmodernistycznych korzeni. Nowa ideologia zła nie posiada wprawdzie, tak jak dawniejsze, charakteru zorganizowanej potężnej partii czy innej struktury. Nie formułuje, jak one, jednoznacznych politycznych manifestów, ale prezentuje identyczną co te dawne, zbrodnicze ideologie karykaturę historii zbawienia. Zakorzeniono w takiej samej, jak i one, fałszywej antropologii. Jak napisał Jan Paweł II, nowa ideologia zła jest równie niebezpieczna jak hitleryzm i komunizm, a może nawet groźniejsza dla ludzkości, ponieważ jest bardziej niż one podstępna i fałszywa w działaniu, ponieważ jak one uzurpuje sobie rolę jedynej przewodniczki ludzkości do osiągnięcia szczęścia, swoistego raju na ziemi.
O ile marksizm zidentyfikował ten raj z osiągnięciem ustroju komunistycznego, a nazizm z tysiącletnią Rzeszą niemiecką, to nowa, współczesna ideologia zła widzi ten raj w ustanowieniu wolnego od jakichkolwiek przykazań moralnych i wskazań moralnych, od jakichkolwiek więzów, zobowiązań i przywiązań tak zwanego społeczeństwa zabawy. Fun society, mówią Amerykanie, Spaßgesellschaft, powiadają Niemcy. Chcę mieć wszystko, bez trudu i od razu. Chcę raju tu i teraz. Paradise now. Chcę raju dla siebie. Inni mnie nie interesują. Oto główne hasła nowej ideologii zła. Przedsmaku rajskiego szczęścia człowiek szukał zawsze. Szukał go w miłości, w tańcu, w zabawie, w uczcie, w muzyce, w podróżach i tak dalej. Ale zawsze traktował takie szczęśliwe chwile jako swojego rodzaju przerwy w normalnym życiu, o którym wiedział, że przepełniony jest pracą, trudem, problemami, cierpieniem i lękiem. Swoim hasłem Paradise Now, raj teraz, nowa ideologia proponuje młodym pokoleniom zerwanie z trudem, z wewnętrzną dyscypliną i z wszelkimi zobowiązaniami na stałe. Wszystko się czyni na próbę. Nie liczy się w życiu żmudny, konsekwentny trud, samodyscyplina, jakakolwiek stała wartość, etyczna, religijna, społeczna czy patriotyczna. Liczy się za to nieustająca przyjemność, ustawiczna zabawa, coraz to mocniejsze przeżycia oraz seks bez żadnych zahamowań. Seks, jak głoszą ideologowie tej nowej ideologii i ich rozliczne media, uwolniony od wszelkich tabu, od naturalnego wstydu, od jego biologicznego sensu. Seks wyłączony ze sfery jakiejkolwiek moralności. Seks każdego z każdym i od najmłodszych lat. Seks nieskrępowany żadnymi przykazaniami, a nawet zdrowym rozsądkiem. Seks, który w tworzonym przez nową ideologię zła świecie ma pełnić rolę namiastki szczęścia rajskiego. Paradise Now. Ów natychmiastowy raj na ziemi, głosi nowa ideologia, nastąpi automatycznie, gdy zapanuje całkowity pluralizm religijny, kulturowy, moralny, wszelki inny oraz gdy nastąpi pełna tolerancja. Znikną wówczas wszelkie różnice między religiami, ponieważ żadna z nich nie ośmieli się głosić, że posiada pełną prawdę.
gdyż jej wyznawcy uświadomią sobie, że nie ma prawdy obiektywnej i każdy człowiek ma swoją prawdę tyle samo warto, co prawdy innych, oraz że nie istnieje żadne dobro obiektywne, ponieważ każde dobro jest względne. Zatem należy odrzucić jako całkowicie nietolerancyjne pierwsze przykazanie dekalogu. Ja jestem Panem i Twoim Bogiem, nie będziesz miał innych bogów poza mną. W ślad za tym należy odrzucić wszelką kodeksową etykę, wszelką hierarchię i wszelkie różnice między ludźmi, także te, które wynikają z ich natury i wyznaczają im określone role życiowe. Należy w związku z tym w imię niosącej pokój społeczny tolerancji zakwestionować także różnice między kobietą i mężczyzną. Należy to uczynić na wszystkich płaszczyznach życia, w pracy, małżeństwie, rodzinie.